No jesteśmy ponownie z Deusem dwójeczką. Również mamy program wyjściowy, program podstawowy, który w mojej opinii jest jak na nasze tereny bardzo dobrym programem wyjściowym. Zresztą sprawdził się w wielu miejscach już i podczas testów, i podczas poszukiwań. Chciałbym Wam pokazać mniej więcej, co zrobiliśmy. Głośność żelaza zostawiliśmy na 5, żebyście słyszeli. Reaktywność 3, czyli tak jak była. Sygnał akustyczny zostaje 5, dyskryminacja jest 1, ale zaraz zobaczcie, jest 5 tonów. I teraz zobaczcie się, od minus 6,4 do 1 mamy 101 Hz. Następnie od 1 do 25 mamy 152 Hz, czyli też będziemy słyszeć to żelazo w takim niewinnym tonie. Jak będzie przeskakiwać między zakresem od 25 do 50, będzie po prostu nas zatrzymywało. Trzeci ton 644 Hz do 50, czwarty ton 725 i 800. Czyli teoretycznie mamy użyty poziom dyskryminacji, a tak naprawdę nie zdyskryminowaliśmy kompletnie nic, nic nie wyciszyliśmy, ale o tym kiedyś zrobimy odcinek, dlaczego tak jest akurat w Deusie dwójce. Słuchajcie, zaczynamy, lecimy po kolei, lecimy od jedyneczki na naszej nowej linii prowadzącej prosto w góry. Tak słyszymy żelazo, które często gęsto potrafi oszukać. Ale jedziemy. Cel pierwszy. Żelazo, które oszukuje. No i tak to mamy. Żelazo, które oszukuje. Kute oczywiście. To już nie oszukuje. Tu mamy obok żelazo. Chcieliście żelaznego dywanu i macie. Pięknie, subtelnie ta czwóreczka. Piąteczka też ładnie. Ósemeczka. Głęboko, chciałoby się kopać. Dziewiątka.
Cel ekstra. Kolejny ekstra. Dziesiątka przy żelazie. I słuchajcie, i brzmi troszeczkę jak żelazo z dziurą i tak dalej. Więc w tym momencie obchodzimy. No i część z nas nie będzie kopać, tak? A tu mamy fajną rzecz. No to jest cel ekstremalnie głęboki, chyba jeden z najgłębszych na naszym polu, ale powiem Wam, że są wykrywacze, które go wskazują. Trzynastka fajnie. A czternastka w słuchaweczkach będzie piękna. Czuć, że to jest głębokie. No naprawdę fajny sygnał. Nie pamiętam, co to jest, ale zobaczycie w narożniku. Piętnastka też ledwo. Szesnastka nie pierdnie, nawet głaszcząc cewką, nawet zwalniając. Nie pamiętam, co jest, ale widzicie w narożniku. Obiecuję, że nauczę się na pamięć listy. Siedemnastka też nic. Wykrywacz się nie zepsuł, działa. Osiemnastka ledwo. Dziewiętnastka tak ledwo, ledwo. Bez ID po takim spunktowaniu coś próbuję, ale no może w słuchawkach by zatrzymało. 21 nie ma. Oczywiście tutaj mamy gdzieś żelastwo. 22 daje, ładnie. 23 nie. Patrzcie się na ID 9,9. Część wykrywaczy tego nie wskazuje. Ładnie. Idziemy sobie dalej. Przechodzimy po jadzi. I 26 cel nic. 27 cel nic.
29 cel. Nic. 28, przepraszam. 29, aż się dziwię, że nic, bo to jest sztaba ołowiu, olbrzymia sztaba ołowiu. No i 30 cel. Pięknie, z ładnym ID. No i taki to jest ten Deus dwójeczka. Fajny. No co zrobić? Trzeba zrobić testy jeszcze jedynki, żeby było jakieś porównanie, bo nie wiemy, czy to pole jest tak trudne, czy Deus jest tak słaby lub tak źle ustawiony. Do następnego!